Bartek, witamy na pokładzie najstarszego klubu sportowego w Polsce. Powiedz mi, jak czujesz się po podpisaniu kontraktu z Cracovią?
No, czuję się niesamowicie, jest to naprawdę dla mnie duże przeżycie. Wszystko działo się tak naprawdę <laughs> wieczor- wczoraj wieczorem. Już w nocy musiałem wyjeżdżać tutaj i jestem już od rana i podpisałem właśnie swój kontrakt i jest, jestem najszczęśliwszy.
Powiedz mi tak, występowałeś w poprzednim sezonie w barwach Polonii, jesteś wychowankiem tego klubu. Powiedz mi, jak oceniasz miniony sezon ze swojej perspektywy?
Bardzo trudny sezon, dużo doświadczenia zebrałem w tamtym sezonie. No, na pewno biliśmy się o utrzymanie do końca, ale udało się nam utrzymać i myślę, że dołożyłem cegiełkę do tego utrzymania i jestem zadowolony ze swojego rozwoju w tamtym sezonie i mam nadzieję, że w tym sezonie w Cracovii będę dalej się rozwijał i pomogę drużynie.
No właśnie, powiedziałeś, że dołożyłeś swoją cegiełkę do, do utrzymania drużyny w pierwszej lidze. Jesteś lewym wahadłowym i co możesz ty jako na tej pozycji wnieść do gry zespołu?
No, na pewno chciałbym wnieść swoją szybkość i dynamikę, bo myślę, że to jest moja mocna strona. Też od początku chcę podjąć rywalizację i walczyć o miejsce w pierwszym składzie już od pierwszej kolejki Ekstraklasy i mam nadzieję, że mi się to uda.
To tak w skrócie powiedz mi, co możesz zaoferować drużynie Pasów jako ty i jakie są twoje cele i oczekiwania na nadchodzący sezon?
Moje cele to ciągła gra w pierwszym składzie, jak najwięcej minut i jak najwyższe miejsce drużynowo w tabeli.
No i oczywiście powołania do młodzieżowych reprezentacji Polski.
Oczywiście.
W takim razie dzięki ci bardzo i powodzenia w takim razie.
Dzięki.